Będę z wami szczery, nowe gry wyścigowe są słabe, żenujące, bezpłciowe, niegrywalne, słowem zjebane. I dlatego ja nie gram zbyt wiele nowych gier z tego gatunku, bo nie chce mi się wydawać ponad 300 zł na nową grę, która nie będzie dla mnie niczym nowym i znudzi mi się po 15 minutach. Zamiast tego nadrabiam stare tytuły, które nie dość, że w ogólnym rozrachunku dają więcej radości i satysfakcji, to do tego można je kupić za psi grosz, a czasem nawet załatwić je skądś za darmo. I tak co jakiś czas wybieram sobie jakąś grę, w którą nigdy nie miałem okazji zagrać i ją przechodzę. Obviously. I tym razem wybrałem Gran Turismo 3. Ogólnie seria Gran Turismo nigdy mnie jakoś specjalnie nie pociągała. Do pewnego czasu moja jedyna styczność z tymi grami to było Gran Turismo 5 na PS3 mojego wujka. Ale to w sumie nie zasługuje na wspomnienie, bo to było łącznie może z 3 godziny gry. Plus wtedy jeszcze nie czaiłem w ogóle fenomenu Gran Turismo i próbowałem w niego grać jak w Need for Speeda. Ale dziś jestem już mądrzejszy, bo po tym jak zagrałem w pierwsze, oryginalne Gran Turismo, w końcu zrozumiałem, o co chodzi w tych grach. Gran Turismo zachęca cię do tego, aby stawać się coraz lepszym, motywuje do poznawania mechanik i wymaga od gracza zrozumienia pewnych zasad. Lepszy samochód nie załatwi problemu, jeśli nie wiesz, jak nim jeździć, a droższe części nie dadzą nic, jeśli nie potrafisz ich ustawić. Więc tak jak wspomniałem, mam już za sobą Gran Turismo 1. Chciałem zacząć od tej części, żeby lepiej zrozumieć pierwotny koncept tych gier. No ale to nie jest tylko jedna gra, to jest cały franchise. I w sumie fajnie by było zagrać w coś jeszcze. No i padło na Gran Turismo 3 A-Spec. I po to tu dziś jestem, aby opowiedzieć wam o początku mojej przygody z tą grą oraz przy okazji wytłumaczyć, dlaczego Gran Turismo jest wyjątkowe. Uruchomiłem grę, posiedziałem chwilę w ustawieniach i po chwili byłem już w Gran Turismo Mode. To był sam początek, więc trzeba było kupić pierwszy samochód. Gra na sam start przydziela budżet 18 tysięcy kredytów. To, na co je wydamy, to już nasz interes. Gran Turismo 3 oferuje 185 samochodów. To nie jest jakoś super dużo na dzisiejsze standardy, ale każde z tych aut prowadzi się inaczej i każde zakupy trzeba przemyśleć dwa razy, żeby być pewnym, że się nie utknęło bez pieniędzy z najgorszym możliwym autem. Czego ja oczywiście nie zrobiłem i bez namysłu wybrałem Miatę.
Okej, może podjąłem niepotrzebne ryzyko z perspektywy tej gry. Może. Ale czy ktoś z was nie wybrałby tej słodkiej, pociesznej mordki? No ona aż się prosi, żeby ją pogłaskać po masce, połaskotać pod błotnikiem, posmyrać po sprzęgle. No kto jest najsłodszym auteczkiem w całej galaktyce? No kto? Mazda Miata dla takich petrolheadów jak ja jest jak catgirl z przeciętnego anime dla introwertycznych weebów. Z tym, że Miata jest lepsza, bo ona istnieje naprawdę. W sumie jak o tym myślę, czy test Mazdy Miaty na YouTubie, na którym jakiś randomowy kolo maca ją po całej karoserii, pokazuje nagi silnik i wkłada pistolet do tankowania, do wlewu paliwa, czy to można nazwać hentajem? Więc po tym, jak już wybrałem swoją wife, <coughs> moje auto, pierwsze co zrobiłem, to wziąłem udział w Sunday Cup. W każdej odsłonie Gran Turismo Sunday Cup to pierwsze zawody, w jakich bierze się udział w grze. I ze względu na niski poziom trudności służą raczej za samouczki. Ciężko jest w nich przegrać, więc można się bardziej skupić na poznawaniu mechanik gry i przyzwyczajaniu się do sterowania. A propos sterowania. Ja mogę się mylić, ale coś tu kurwa nie gra. Zatem po zmarnowaniu 30 minut na ustawianie martwej strefy i czułości obu gałek na padzie, w końcu wystartowałem w pierwszym wyścigu. To, co od razu da się wyczuć, to ciężar samochodu i przenosząca się siła odśrodkowa, która na niego oddziałuje. Zaawansowana jak na ogólne standardy fizyka, jest znakiem towarowym tej serii. To nie jest rasowy symulator, ale odnaleziony przez deweloperów kompromis między responsywnością a realizmem jest godny podziwu. W każdym razie, wyścig wygrałem bez problemów, tak samo jak dwa kolejne, tym samym zgarniając nagrodę za zwycięstwa we wszystkich zawodach Sunday Cup. A tą nagrodą jest... Oh hell yeah! Póki co mój garaż przechowuje tylko najbardziej weebowe samochody, jakie można posiadać. I na tym etapie zwątpiłem już, jak <laughs> powinienem się z tym czuć. Więc po Sunday Cup przyszła pora na Clubman Cup. Pierwszy wyścig trochę na farcie, ale wygrałem. Drugi z drobnymi trudnościami, ale dałem sobie radę. Przez moment zacząłem się obawiać, że gra jest za łatwa, ale chwilę później sprowadziła mnie na ziemię, bo żeby wygrać ostatni wyścig na Deep Forest Raceway, musiałem do niego podchodzić 7 razy, z czego pierwsze 4 z nich to były sromotne porażki przyprawione desperacją. Stwierdziłem, że to jest ten moment, kiedy powinienem zainwestować moje ciężko zarobione pieniądze w upgrade Tofu Mobilu.
Nauczony więc doświadczeniem z Gran Turismo 1, które mówi, że prędkość w zakrętach jest ważniejsza od prędkości na prostej, kupiłem najtańszy zestaw zawieszenia. Co ono daje? Cóż, sam zakup nie robi z samochodem właściwie nic. Natomiast odblokowuje on możliwość manualnego dostrojenia pochylenia kół oraz sztywności amortyzatorów. Więc zmieniłem te ustawienia i przejebałem wyścig po raz kolejny. To była moja druga najgorsza decyzja w te wakacje. Okej, więc jeszcze raz zmieniłem lekko kilka rzeczy i... Ej, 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 chwila, chwila, moment, momencik. O, tak! Tego mi było trzeba. Po zaspokojeniu potrzeb mojego demona wróciłem do ścigania. Kosztowało mnie to jeszcze kilka prób i oszczędności, które przeznaczyłem na filtr powietrza oraz wydech. Ale koniec końców udało się. Przyszła upragniona przeze mnie pora. W końcu miałem za sobą to piekło, na które straciłem ponad godzinę swojego życia. <coughs> Chuj. A całą gorycz, jaką byłem wypełniony, niemal po uszy, miała mi odpłacić moja nagroda. Przyzwałem jebaną miatę. No i co ja mam z nią kurwa zrobić, jak już mam taką tylko czerwoną? Okej, nie widzę sensu posiadania dwóch miat, więc trzeba podjąć decyzję. O, ty masz więcej mocy. Co zmienia postać rzeczy? Zatem moim kolejnym celem było 80s Sports Car Cup, bo mój Tofu Mobil spełniał wymagania, a ja łudziłem się, że będę miał jakiekolwiek szanse w zawodach, za które powinienem się zabrać dużo później niż to robię. Pojawił się tylko jeden problem. Aby wziąć udział w tych zawodach, potrzebna jest narodowa licencja klasy B. Licencje są nieodłącznym elementem rozgrywki Gran Turismo. Są jak laktoza w mleku, jak gluten w chlebie. Niektórzy ich nie tolerują, ale bez nich to nie byłoby to samo. Jeez, powinienem sobie odpuścić metafory. Pierwszy test to już klasyka, a więc ruszenie, jazda po prostej i hamowanie w wyznaczonej strefie. Brzmi prosto? Cóż, jest proste, jeśli chcesz tylko zaliczyć wszystkie testy, otrzymać licencję i upalać swojego gruza pod remizą. Tak, to brzmi jak Polska. Ale jeśli naprawdę tak robisz, powiedz mi, czy jesteś z siebie dumny? Czy naprawdę przynosi ci to satysfakcję, jakiej oczekujesz od tej gry? Fenomen Gran Turismo polega na poprawianiu się jako kierowca, bo im lepiej będziesz jeździł, tym lepiej gra będzie cię za to wynagradzać i licencje są tego doskonałym przykładem. Każdy test można zdać na trzy poziomy. Brąz, na który godzą się tylko speedrunnerzy i ludzie, którzy całe swoje doświadczenie w grach wyścigowych bazują na Mario Kart. Srebro, którego zdobycie stanowi o rozumie i godności człowieka. Oraz złoto, które często jest słabo zbalansowane i raz można je zdobyć za pierwszym podejściem, a innym razem męczyć się z nim przez tysiąclecie. I tak samo jak w przypadku zawodów, za złote pucharki w każdym teście licencyjnym danej kategorii otrzymuje się samochód.
I w sumie to by było na tyle. Przejechałem jeszcze te zawody, dla których robiłem licencję, ale tam nie wydarzyło się już nic nadzwyczajnego, tym bardziej, że udało mi się wygrać jedynie 1 na 3 wyścigi. W pozostałych dojeżdżałem gdzieś w środku. Tak zaczęła się moja przygoda z Gran Turismo 3 i na podobnej zasadzie będzie się zapętlać aż do samego końca. A mimo to, jakimś cudem, ani przez moment nie będzie się nudzić. To jest magia Gran Turismo. Niepozorna i może wręcz odpychająca dla tych, którzy jej nie znają. Ale jeśli da się jej szansę i otworzy się na nią, wtedy doceni się jej piękno. Czy potrzebujemy więcej takich gier? Być może, ale wtedy Gran Turismo nie byłoby tak wyjątkowe. Przyrzekam, jeśli jeszcze raz dostanę w nagrodę Miatę, zesram się tak mocno, że muszle rozpie...